Glicyloseryna. Zaczynamy tutaj od rozpisania glicyny. Rozbijamy sobie grupę karboksylową w następujący sposób. Teraz przechodzimy do seryny. Tutaj rozbijamy grupę aminową właśnie tak i przepisujemy resztę. Tutaj nie musimy rozpisywać grupy karboksylowej inaczej, ponieważ nie mamy na niej dalszego połączenia. Grupa OH połączy nam się z wodorem, utworzy nam tutaj wodę, a my teraz tworzymy dipeptyd, zaczynając od lewej. Do góry tlen. Tego nie ma, wskakujemy w azot, który jest połączony z wodorem i przepisujemy resztę. Pamiętamy o utworzonej wodzie i na sam koniec zaznaczamy wiązanie peptydowe.